Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku Kulturystyka od Kuchni. Dzisiaj chciałem Wam pokazać bardzo fajny sposób na przygotowanie shake'a. Aczkolwiek pokażę Wam pewien bajer. To jest shake dla osób, które chciałyby spożywać większe ilości warzyw, aczkolwiek no po prostu ich albo nie lubią, albo nie trawią ich smaku. No i to tyle. W każdym bądź razie, co jest nam potrzebne? Tutaj mam odżywkę białkową. Akurat w tym wypadku jest to tutaj 40 gram izolatu od Treka. Oprócz tego trochę słodzika. Jaki to słodzik, to nie jest to ważne. Woda oczywiście w blenderze już przygotowana. No i magiczny nasz składnik, mrożone brokuły. Niektórzy z Was będą zaskoczeni, ale zobaczycie, jaki jest fajny efekt. No i teraz, aby nie przedłużać, wrzucamy nasze brokuły do wody. Wsypujemy nasze białko, słodzik do smaku, zamykamy i niech dzieje się magia. I voila. Gwarantuję Wam, że nie będziecie odczuwali zbytnio smaku brokułów, a wszystkie ich wartości odżywcze są zachowane, nawet lepiej niż przy gotowaniu brokułów, ponieważ jak wiecie, więcej witamin jest w brokułach surowych. Tak więc to by było na tyle i do zobaczenia w następnym filmie. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tym pomyśle. Dzięki, pozdro.